Dziękuję wszystkim wolontariuszom, którzy dzisiaj tutaj są, wszystkim społecznikom zaangażowanym w stowarzyszenia, fundacje, organizacje pomagające zwierzętom. Bardzo chylę czoła nisko przed Państwem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, z miłości do zwierząt, z chęci pomagania, ale także z przywiązania do schroniska na Paluchu, jego podopiecznych, wolontariuszy, pracowników, właśnie dziś po raz czwarty prowadzą dla Państwa czwarty Warszawski Dzień Zwierząt. Zapraszam na scenę panią Marzenę Rogalską i pana Michała Olszańskiego.
Olszańskim czujemy się zaadoptowani przez Henia, przez cudownego dyrektora schroniska na Paluchu. Henio nas zaadoptował i tak się przywiązaliśmy w tym dobrym tego słowa znaczeniu do schroniska. Ja to się czuję troszkę jak asystentka Michała, bo jak przyszłam do pytania na śniadanie, to już był kącik adopcyjny i misio zawsze kojarzył się z tym, że zwierzaki były u nas w programie. Ja tylko chcę powiedzieć, że wierzę w to, co tutaj robimy, bo przed sekundą siedzieliśmy na ławce i była z nami, podeszła do nas cudna pani z pięknym psem i powiedziała, że go właśnie ze schroniska na Paluchu adoptowała dokładnie 1 maja. Ja pamiętam, że rok temu też szukałam, ponieważ Michał świadkiem, jak trzymałam się dzielnie, a przy ostatnim piesku, który miał 3 łapki, bardzo źle się czuł w schronisku, puściły mi łzy jak fontanny te tutaj, ale nie spoczywałam, po prostu zaprosiłam go do programu i udało się znaleźć mój dom. Mu dom. Wierzę w nas, wierzę w ludzi i Misia Olszańskiego, bo on jest po prostu tutaj moim mentorem.
No naprawdę nie spodziewałem się takich wyznań. Proszę Państwa, jak człowiek idzie do schroniska dla zwierząt, to na ogół spodziewa się, że będzie to trudna wizyta, prawda? Bo boksy, bo poturbowane przez życie zwierzęta. Ale jeśli prowadzi takie schronisko ktoś, kto naprawdę kocha zwierzaki, to naraz okazuje się, że takie miejsce wcale nie musi być smutne, przygnębiające. Tak jest między innymi na Paluchu. Ja miałem okazję najpierw, zanim poznałem Henia, poznać nieżyjącą już Izę Działak, która tworzyła schronisko w Celestynowie. Później poznałem Henryka i to właśnie są ludzie, którzy z pasją, z niezwykłą miłością, ale bardzo profesjonalnie potrafią zorganizować coś takiego jak schronisko dla zwierząt bezdomnych. Ten proces adopcyjny, Henryku, który ty tak pięknie opracowałeś, dzięki ludziom, z którymi pracujesz, bo to jest też cały twój zespół, to jest coś absolutnie fenomenalnego. Za to proszę cię, szanujemy, cenimy i zawsze jak jest sytuacja, że mówią, ostatni moment, skąd wziąć psy? Wiadomo, do kogo zadzwonić, bo twoje psy są zawsze przygotowane do adopcji, wypielęgnowane i czekające na swoich właścicieli, co państwo widzą dzisiaj. Patrzcie w oczy tym psiakom w czerwonych bandankach. Ja mam dwa psy adoptowane.
Aczkolwiek nie od ciebie, bo to wcześniej jeszcze od Izy, ale obiecuję ci, że kolejny to będzie pies z palucha.
Jeden pies Jaromir bywa w pytaniu na śniadanie, niskopodłogowy, uwielbiam go, naprawdę. No ja co ja, dwa koty, Misiek jest, no mówię, Misiek tutaj jest mój mistrzu, bo Misiek, chodź tutaj się zwierz, papuga, koty, psy.
Znaczy u mnie są trzy psy, to jest Lufa, Jaromir i Piątek, dwa koty, Kasjusz i Różyczka, następnie jest papuga Gucio, niewiadomej płci, no i żona Kobra.
I znani jesteśmy z tego, proszę Państwa, że tu w cudzysłowie powiem, że wciskamy zwierzęta komu się tylko da. Także będziemy Państwu dzisiaj wciskać w tym dobrym tego słowa znaczeniu, bo promujemy przede wszystkim odpowiedzialną adopcję. A Kasia Bargiełowska, która jest właścicielką Akademii Cztery Łapy, z którą też współpracowaliśmy przy programie Przygarnij mnie, programie oczywiście, który robiliśmy ze schroniskiem na Paluchu. Kasia prosiła, żeby Państwu przekazać, że absolutnie każdemu pomoże, kto będzie chciał adoptować zwierzaka.
Proszę Państwa, i tak jak Państwo słyszeli, oni by tak mogli mówić ciągle o zwierzętach w każdym miejscu, w każdej sytuacji i jakże nie powiedzieć, że to są prawdziwi przyjaciele schroniska na Paluchu. Nie będę chyba zbyt skromny, jeśli powiem, że prowadzą Warszawski Dzień po raz czwarty. I jak dzisiaj rano wstałem, mówię, niebo będzie płakało nad losem bezdomnych zwierząt. Proszę Państwa, kiedy pojawia się Marzena Rogalska i Michał Olszański, spójrzcie, nawet słońce świeci z nieba.
Nie, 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 kiedy psy z palucha.
Brawo, Marzena i Michał Rogalska, Michał Olszański.
Nie, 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 absolutnie protest. To nie o nas chodzi, o twoje psy i o wolontariuszy. Jak jesteście tutaj, to wtedy dopiero niebo reaguje i odsłania się. A my to tylko jesteśmy skromnym dodatkiem. A o psach oczywiście i kotach możemy mówić. Tradycją jest mój suchar o kocie, który przyszedł do cyrku, ale opowiem go za godzinę.
Dziękujemy bardzo, brawo, Marzena Rogalska, Michał Olszański.